Ustroń i Istebna. I ci, ci burmistrzowie Beskidzkiej Piątki zasadzili pierwsze drzewa. Potem żeśmy zaprosili profesora Jerzego Buzka, który również zasadził u nas drzewo. Potem żeśmy się zwrócili do Adasia Małysza, który akurat też był na treningach z Hanu Lepisto. I oni stwierdzili, my też zasadzimy drzew po drzewie, nie ma problemu. Potem żeśmy się zwrócili do, do Piotrka w tym roku, żeby po to, by sadzili drzewa i by właściwie sprawiali, bo ja to zawsze ciekawe, dla trenera wybrałem taki specjalny głóg ozdobny, który ma owoce. Chcę powiedzieć dlaczego. Dlatego, że myśmy do tej akcji pięć tysięcy drzew, na pięć tysięcy drzew dołączyli jeszcze taką akcję pięćset budek dla ptaszków. I te budki robimy na wiosnę i wieszamy w lesie, z młodymi ludźmi też. I one nam będą przypominały o jednej rzeczy, będą nam przypominały o raju, do którego jesteśmy zaproszeni. Także one nie naturalnie raju typu Szczyrk, ale do tego sprawy, ale już żeśmy się z tym ogrodnikiem do, dogadali, że ten ogrodnik nam powiedział, że będziemy po prostu, yy, dostaniemy na, na jesień specjalne, specjalne siatki, że będziemy mogli je do pewnego roku będziemy musieli o nie zapłacić. Na niwach zielonych pasie mnie, nad wody spokojne prowadzi mnie. Duszę moją pokrzepia i wiedzie mnie ścieżkami sprawiedliwości, ze względu na wielkie imię swoje. Choćbym nawet szedł ciemną doliną, zła się nie ulęknę, boś Ty ze mną. Laska Twoja i kij Twój mnie pocieszają. Zastawiasz przede mną stół wobec nieprzyjaciół moich. Namaszczasz oliwę głowę moją, kielich mój przelewa się, dobroć i łaska.
Pierwszego, nie?
Tak.
Jeszcze się daje trochę ziemi.
Ja bo jak... Tu można, tu możemy wiązać tego. Ale
Tak.
A jest wolna łopata?
Jeszcze troszkę ziemi.
no wiem przecież.
Sypniemy trochę.
Tak a propos wszystko pod spodku przygotowane?
Tak, Mateusz.
Ja się wpisuję sobie w program treningowy.
No.
I e, Maciek, do, ja ci daję jeszcze coś, drzewko przywiąż do, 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 do palica. Tak.
To lepiej ściny, że będzie lepiej rosło.
Drzewko przywiąż do palica, wiesz?
Mhm.
Tak.
Nie?
I teraz tu jest karteczka i proszę ją podpisać.
Teraz
Swoim, tak?
Tak.
Imieniem i nazwiskiem.
Jeden, jeden Kamilu do przywiązania tego, a drugi do przywiązania drzewka, wiesz? Zrobimy tak, że jednym przywiążemy do tego, bo ja dam zrobić takie tabliczki specjalne, specjalne. Yy...
To mam do drzewka przywiązać.
Jak ten dom będzie przeszkadzał.
Mogę markera jeszcze? Tego pomarańczowego?
Kazali mocno.